Hej kochani, to znowu ja. Takie malutkie sprostowanie do wczorajszego filmu, jeżeli chodzi o korektę gniazd jesienią, późną jesienią lub wręcz zimą, kochani, jeżeli by taka konieczność była. E, o co pytaliście? Na pewno o temperaturę. Kochani, dzisiaj mamy około ośmiu stopni. Wzięłam specjalnie termometr, ponieważ na tej pasiece nie mam. E, jak popatrzymy, pszczoły gdzieniegdzie wychodzą z pojedyncze na wlotek. Słoneczko jak wychodzi, mamy tutaj dziesięć stopni. Jest naprawdę ciepło, z tym, że mamy silny wiatr, więc to na pewno daje ochłodzenie i troszeczkę utrudnia, jeżeli chodzi o korygowanie gniazda. Czy mój film był po to, żebyście teraz wszyscy młodzi pszczelarze, początkujący pszczelarze lecieli do uli i otwierali ule, sprawdzali, czy tam jest u Was wszystko w porządku? Absolutnie, kochani, nie. Tutaj w ogóle nie miałam na celu tego. To było podzielenie się sytuacją, o której ja wiem już od jakiegoś czasu, ponieważ to nie jest moje pierwsze doświadczenie, jeżeli chodzi o izolację matek, ale też nie pierwsze doświadczenie, jeżeli chodzi o złe ułożenie przez pszczoły. Ktoś mi tutaj może zarzucić, że przecież pszczoły wiedzą, co robią. Kochani, jak najbardziej, ale też wiemy, że pszczoły często giną przez zimę w różnych okolicznościach. Widzimy osypanie rodziny albo zniknięcie rodziny i wtedy nie bierzemy, nie wyciągamy wniosków, tylko stało się, dobra, zrobimy odkład, uzupełnimy braki na pasiece. Ja, kochani, troszeczkę inaczej do tego podchodzę, ze względu na to, że jakieś siedem lat temu jeszcze nie izolowałam wtedy matek. E, właśnie rozwarstwił mi się y, kłąb, zrobiły sobie dziką zabudowę, zostały, przyszły chłody e, i część pszczół osypała mi się na dół ze względu na to, że rozdzielił się kłąb, było za zimno, część pszczół poszła na jedną stronę, część się uwiązało właśnie na tej takiej rameczce i ta cała pszczoła nie miała dostępu do pokarmu i spadła mi na dennicę. Stąd, kochani, wyciągam wnioski od tamtej pory. Jeżeli coś mogę zrobić na pasiece, to to po prostu robię. Do czego ten film miałam wam pokazać? Dlaczego? Może dlaczego chciałam wam ten film pokazać? Bo licząc się z tym, że wiecie, niektórzy mogą powiedzieć, co o mnie myślą w pozytywny sposób, inni w negatywny <laughs> sposób. Wiecie, zawsze są dwie strony medalu, prawda? Jedni zwolennicy, drudzy przeciwnicy. Jedni kończą na pasiece we wrześniu, inni, tak jak ja, na koniec listopada jeszcze biegają, jeszcze sprawdzają, jak tylko pogoda pozwoli. Kochani, wszystko zależy od tego, jakie mamy podejście do pszczół, co chcemy pokazać, ale też ja się, kochani, chcę z wami dzielić, żebyście wy wiedzieli, w razie czego. Filmy są typowo edukacyjne, nie muszę tego nagrywać. Nawet byście nie wiedzieli, że jestem o tej porze roku na pasiece, że to robię. Ale chodzi o konieczność. Jeżeli coś musimy zrobić, kochani, to właśnie po to są te filmy, żebyście wiedzieli, że należy coś zrobić. Ale absolutnie, żebyście nie lecieli teraz już, bo macie w tym roku pierwszy raz pszczoły i lecicie i korygujecie gniazda. Dlaczego? Nie obraźcie się, kochani, za szczerość, ale w pierwszym roku, kochani, nic nie wiecie o tych pszczołach. Nawet jeżeli oglądaliście wcześniej filmy, czytaliście książki, chodziliście na konferencje, to to jest teoria, która jest bardzo potrzebna, naprawdę bardzo potrzebna. Ale żeby wiedzieć, co mamy skorygować, kiedy mamy skorygować, kiedy jest źle, to nabierzecie wprawy tej praktyki, tej drugiej strony. I właśnie ten film mój był po to, żebyście wyciągali wnioski. Nie teraz.
Bo teraz tak naprawdę będziecie się stresować, denerwować. Może nie jeden będzie pukał po tym ulu, zaglądał, słuchawkami medycznymi słuchał, czy jest kłąb, patrzył tam, kochani, tymi wszystkimi nowoczesnymi środkami, czy matki czerwią, czy nie czerwią. I to jest, kochani, naturalne, to jest nasza ludzka ciekawość, to jest nasz rozwój. My chcemy być pszczelarzami i to właśnie nasze postępowanie będzie pokazywać, czy my chcemy o tych pszczołach wiedzieć więcej, czy my będziemy podziwiać ich świat, czy my zostaniemy jako te niemowlaki na tym mleku, że mamy pszczoły, niech sobie będą, dajemy im wolność, a później będziemy po prostu odnawiać ciągle pasiekę i tak dalej. Wiecie, nie, to nie chodzi o obrażenie. Znam sytuację, kochani, z obdukcji, znam też takich pszczelarzy, którzy po prostu co roku nie wychodzi im pszczelarstwo, nie wyciągają wniosków, nie patrzą, tylko a dobra, kupię nowe. To nie chodzi o to, kochani. Pszczelarz staje się w momencie wtedy pszczelarzem, kiedy zaczyna się rozwijać i ciągnie swój rozwój aż dotąd, do kiedy ma pszczoły. Ponieważ pszczelarz uczy się całe życie. To nie jest tak, że my mamy pszczoły, już mamy ileś tam sezonów i my już wszystko wiemy. Kochani, nie ma szans. Pszczoły was zawsze zaskoczą. Pszczoły uczą cierpliwości. One uczą was takiej pokory, że jak nie chcecie być pokorni, to nie będziecie pszczelarzami. Tutaj one po prostu wymuszają od nas pokorę, cierpliwość i wszystko, co możliwe. Więc tutaj, kochani, należy być pokornym. Należy raz za czas zerknąć do gniazda, jeżeli nas coś niepokoi. Ale przede wszystkim należy wyciągać wnioski. Czyli o co chodziło tym, że ja wam pokazałam, że robię korektę. Chodziło o to, kochani, że teraz wy już siedzicie spokojnie. Co mogliście zrobić na jesieni, to zrobiliście. Wyleczyliście pszczoły, zakarmiliście swoje pszczoły i czekacie na przedwiośnie, na pierwszy oblot. Ale jeżeli na przedwiośniu okaże się, że ta rodzina jest martwa, osypana lub ul jest pusty, to właśnie, kochani, wtedy zaczyna się wasze doświadczenie. To nie y, będzie to chaos, że wszystko wywalamy, rozrzucamy. Kochani, tu chodzi właśnie wtedy o tą waszą wnikliwość. Czyli jak widzicie, że coś jest podejrzanego, to oceniacie sytuację, dlaczego to się stało, jak do tego doszło, co zrobiłem źle, albo co się wydarzyło przez zimowlę, że dopuściło się do tego, że tam nie ma pszczół. Są rzeczy, za które będziemy odpowiedzialni, czyli nasze błędy, niewyleczone rodziny, źle zakarmione rodziny, może jakieś gałęzie, które stukają ciągle o ul. Takie, wiecie, drobne, a zarazem bardzo ważne rzeczy, które mogą spowodować rozdrażnienie, rozchodzenie się kłębu, niedopilnowanie, może brak matki, bo ją zgnietliśmy, bo za często zaglądaliśmy, nie byliśmy uważni. Chociaż to się zdarza każdemu, nawet mi się zdarza przygnieść matkę. To jest właśnie ta nieuwaga. Gdzieś ta matka cmychnie nam pomiędzy tymi ramkami, nam się wydaje, że jej tam nie ma, a ona po prostu bardzo szybciutko podbiega. Kochani, to są rzeczy też naturalne. Choroby, kochani, to jest nieprzewidziane zdarzenie. Nie jesteśmy w stanie niektórych chorób ocenić, tak na przykład jak nosema cerane. Ona jest po prostu cichym zabójcą, czyli mamy pszczoły, nagle nie mamy pszczół i tutaj mamy problem. O ile waroa nie jest najlepszą chorobą, bo, no bo troszeczkę nam dziesiątkuje jednak to ule, to tutaj wszystko zależy też od nas. Tu będą nasze błędy, kochani, bo jeżeli źle wyleczymy waroa, jeżeli dopuścimy do tego, żeby był rozwój waroa, to znaczy, że myśmy nie dopilnowali i ta rodzina po prostu przez nasze niedopatrzenie straciła życie lub część pszczół się osypała, ponieważ była porażona. Kochani, jakie wnioski powinniśmy wyciągnąć? Czyli mamy osypaną rodzinę na przedwiośniu, prawda? Popatrzcie się, jakie mamy piękne słońce. <laughs> Pokażę Wam, dlatego siedzę na pasiece, no nie? Żeby nie było, że nie ma. Kochani, chodzi o to, że jeżeli na przykład otwieracie ul lub teraz otwieracie ul, bo różnie bywa, no może Wam daszek zdmuchło, a może się bardzo stresowaliście, jednak poszliście, otworzyliście tą wentylację, może macie folię, więc otworzenie góry nie jest jakimś większym problemem zobaczyć, czy ta rodzina jest. Nagle się okazuje, że tej rodziny nie ma. Co robimy, kochani? Przede wszystkim zamykamy wlotek, tak żebyśmy nie przy ładnej pogodzie, przy oblotach nie roznosili chorób czy czegokolwiek, co się tam wydarzyło i żeby inne pszczoły nie rabowały tego ula. To jest pierwsza rzecz. Czekajcie, otworzę sobie, żeby sobie nie zapomnieć. Drugą rzeczą, kochani, sprawdzamy ułożenie ramek, czyli po kolei wyciągamy ramki i sprawdzamy, czy tam w ogóle nie ma pszczół, co będzie najprawdopodobniej jakąś objawem jakiejś choroby, a już na pewno krótkowieczności pszczół. Więc albo na przykład nie namnożyliśmy odpowiedniej ilości pokolenia zimowego, albo jest jakieś porażenie chorobą, albo jakieś inne czynniki, których w tym momencie no nie mam Wam jak wytłumaczyć. Widzicie, jeszcze przyleciała sobie wygrzać się. Jest ciepło, są obloty. Może być też tak, że na przykład macie bardzo duży osyp pod ramkami, gdzie był uwiązany kłąb i na ramkach są pszczoły z odwłokami wyciągniętymi ku górze, z komórek będą wystawać. Kochani, wtedy takie rameczki rozsuwacie bardzo powoli i sprawdzacie, czy tam jest czerw, czy ten czerw jest porażony, czy ma zdeformowane skrzydełka. Jeżeli nie, jeżeli nie zauważycie, że jest czerw, że są pszczoły porażone z deformacją skrzydeł, że tam nie ma jakiejś waroły w osypie, tam jak popatrzycie na dennicę i wszystko jest w porządku, sprawdzacie ramkę po ramce, czy pszczoły wyszły do góry, czy właśnie te odwłoki są skierowane ku dołowi, języczki wystają, bo kochani, może oznaczać to, że po prostu brakło im jedzenia. Czyli macie po boku pokarm, ale tam, gdzie był kłąb, wyszedł do góry, jeżeli będziecie widzieć, że wianuszek u góry jest pusty, bez pokarmu i cała pszczoła po prostu leży i jest martwa w, w tych komórkach, to znaczy, kochani, umarły z głodu. I to jest właśnie to doświadczenie, które za rok będziecie wiedzieć, że aha, ja muszę jeszcze wtedy na jesieni zrobić to i to i to, bo była długa jesień, bo były pszczoły aktywne, bo wyjadały, bo matki czerwiły, bo nie było pożytku, że w tym roku dałem dwanaście kilo, ale w przyszłym roku muszę przypilnować, czy nie trzeba dać dwadzieścia czy piętnaście. Kochani, to nie jest tak, że dajemy im piętnaście kilo i ma im to starczyć. Kochani, wszystko zależy, jaki mamy rok, jaka wiosna, jakie przedwiośnie, jaka jesień, jakie lato. Jeżeli nastąpiło jakieś nektarowanie w okolicy, fajnie, to sobie jeszcze coś doniosły. Ale jeżeli myśmy zakarmili, kochani, z początkiem września i nie karmiliśmy później, To pszczoły są aktywne, jak najbardziej. Ja mam matki izolowane, na koniec e, września izolowałam, ale kochani, w październiku jeszcze miałam czerw, więc mi pokarm cały czas wyjadały. Ja bym sobie nie mogła pozwolić, żeby zostać z, tymi pokarm, z tym pokarmem, który miałam. Ja musiałam jeszcze dolać później pokarmu. Musiałam uzupełnić na sam koniec, kiedy robiłam korektę, korektę pierwszą październikową gniazd, musiałam uzupełniać ramkami z pokarmem, zamieniać ramki z pokarmem, bo miałam wyjedzone bardzo dużo pokarmu. I teraz, pomimo tego, że mam, kochani, e, zaizolowane matki, też widzę, że tego pokarmu ubyło. Przecież one jak są aktywne, to muszą żyć, muszą jeść. To nie jest już zimowla, kiedy kłąb jest zawiązany, kiedy ubytek pokarmu jest bardzo mały. Pamiętajcie, poczytajcie o tym, ile w zimie zjadają pokarmu, ile potrzebują na cały rok pokarmu, kiedy jest im pierzga potrzebna, kiedy woda, jak powinno być ustawiona wentylacja, czy taki koreczek im będzie przeszkadzał, czy nie, czy odsunąć bardziej wlotek, czy mnie, czy otworzyć koreczki u góry, czy otworzyć szufladę. Nie słuchajcie tylko mnie, bo pamiętajcie, ja oceniam, kochani, sytuację poprzez moje warunki atmosferyczne tutaj naokoło. Ja dostosowuję się do swoich pszczół, ale ja nie wiem, co wy macie, gdzie wy mieszkacie, jakie macie klimaty. Może u was już jest śnieg, że są ule zasypane i one, kochani, wreszcie mają zimowlę, wreszcie mają spokój i my odpoczywamy. My już wszystko, co mogliśmy zrobić, zrobiliśmy i więcej nie możemy. Chyba że stopnieje śnieg, zobaczymy, że coś się dzieje, za dużo osób przed ulem, bardzo dużo martwych pszczół. Kochani, wtedy otwieramy, zerkamy przez pajączek. Nie bójcie się otworzyć ula. To jest wasz obowiązek zerknąć, bo może jeszcze coś dacie radę zrobić. Może po prostu jest ogromny głód w tym ulu. Część pszczół się osypała. Ale są jeszcze pszczoły, które sprzątają, wyrzucają te truchlełka przed ul i jeszcze może zdążycie dać szybko jakiś pokarm u góry. Czy to będzie miód, kochani, czy to będzie ramka z pokarmem, czy to będzie ciasto w najgorszym przypadku, ale jesteście w stanie uratować resztę. Jeżeli nie zrobicie nic, kochani, ja was do tego nie zmuszę, ale to jest wasz wybór. To wy będziecie decydować, czy wasze pszczoły może będą żyły, a może nie. To wasze pszczoły, kochani, ale też moje pszczoły i każdego z osobna. Bo pamiętajcie, te geny, które mamy w ulu, te, to, co tam te pszczoły mogą roznosić, podzielić się, te trutnie, które wylecą z tych najlepszych rodzin, mogą po prostu w pewnym momencie zniknąć. Tych genów nam będzie brakować, a to mogą być geny, geny bardzo kluczowe na przyszłość. Pamiętajcie, że bierzecie sami do siebie pszczoły, jesteście za nie odpowiedzialni. To nie jest tak, że ja sobie wszystko zrobię i ja już nie będę nic robić, bo kolega mi powiedział, że trzeba robić tak, a drugi kolega powiedział tak, no ja będę chciał to robić. Nie, kochani, wy wyciągacie swoją, swoją drogę. Wy sprawdzacie, jak to ma być. Każdy z was z osobna. Teraz, kochani, dajecie im spokój. Nie musicie patrzeć. Ale ja chciałabym wam pokazać, że wczorajsze moje korygowanie gniazda Doprowadziłoby, jeżeli bym tego nie zrobiła, do śmierci jednej rodziny na sto procent. Przynajmniej części tej rodziny i to w dużej mierze. Dlaczego? Widzicie, chodzą sobie, ciepło jest. Dlatego, kochani, że y, gniazda mam ułożone na sześciu ramkach, czyli wycentrowane na środku. Y, pszczółki, jak to pszczółki, kochani, zalane y, wszystko było pokarmem, matka zaizolowana, ale jak to się mówi, no cmychła mi z tego izolatora. A że pszczoły lubią po swojemu robić i one zawsze będą po swojemu robić, była bardzo ciepła jesień, podaż pyłku świeżego, więc młoda matka, kochani, rozpoczęła po wyjściu z izolatora czerwienie. Bardzo chętnie to robią, ale że nie miała miejsca, kochani, więc wybudowały, co? Dziką zabudowę, kochani, co spowodowało, że matka miała gdzie czerwić. Więc jak zaczerwiła sobie tutaj, kochani, w tych komórkach, a widać, że jest pięknie przeczerwiona z jednej i z drugiej strony. O, tu mam nawet jeszcze dorosłą pszczołę, zaraz Wam opowiem o czymś. Przypatrzcie, albo czekajcie, skończę. Zobaczcie, jak będziecie widzieć w pustym plastrze tak ułożone pszczoły, tylko nieżywe, będzie ich pewnie dużo i będą wychodzić do góry, czyli tak ułożone, to znaczy, kochani, że te pszczoły umarły Wam z głodu. Nie ma, jak będziecie widzieć, że tu są puste komórki, nie ma pokarmu, wszystko jest poukładane. Dranie osy jeszcze łażą, patrzcie się, jakie dranciuchy. To znaczy, że to jest objaw głodu. Brakło im pokarmu i, jak się to mówi, przyczyniliście się trochę do tego, że nie dopilnowaliście uzupełnienia dobrze pokarmu lub nie skorygowaliście gniazda w odpowiedni sposób. Chodźże tutaj wyłaź. No już czekajcie, bo ja ją wsadzę tu do wlotka, żeby sobie poszła, bo tutaj może nie wyjść. Idź tam, idź, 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 bo jest chłodno, siedziała w tym plastrze za długo. Czekajcie, idź tam. Wracając, kochani, do tego. Yy, więc jeżeli matka mi zaczerwiła, kochani, z jednej strony i z drugiej strony taki plasterek, czyli bardzo duża część pszczół teraz, kiedy jest zimno, uwiesiła mi się właśnie tutaj od ścianki, czyli tu wypełniły całą tą pustą przestrzeń, włącznie pomiędzy tym, a tu była przestrzeń dość duża, czyli tu była przestrzeń, tu była przestrzeń, tu było bardzo duże skumulowanie kłębu i trzeba było karmić. Nie ma czym karmić, kochani, więc część pszczół przenosiła pokarm, żeby karmić te dzieciaki z tej ostatniej ramki, co powodowało, kochani, że tu się robiło miejsce. A kochani, jak jest miejsce, to przecież królowa chętnie tam pójdzie zaczerwić. No jakże nie zaczerwić, skoro przecież aż się prosi, tyle pustych kołysek, no trzeba uzupełnić, kochani, braki. Więc, kochani, zaczerwiła też tą stronę. No jak zaczerwiła tą stronę, no trzeba karmić, kochani. Więc następnej rameczki z drugiej strony poprzenosiły pokarm. No kochani, są znowu kołyski do karmienia, no to zaczerwiła też z drugiej strony, no bo jak już jest tutaj kłąb uwiązany, no jak im zabronić, kochani? No nie zabronisz, one zrobią po swojemu, prawda?
I tu właśnie, kochani, nasuwa się pytanie, czy jeżeli bym zostawiła tak wczoraj to gniazdo, czy jeżeli bym nie poleciała na tą pasiekę i nie sprawdziła, bo sobie myślę, jest pogoda, mogę zerknąć przez pajączki, nie narażając pszczół na coś. Coś mnie zaniepokoiło, ponieważ już coś takiego widziałam dużo wcześniej. Już gdzieś te pszczoły mi tak za bardzo siedzą po tej stronie. Więc kochani, jeżeli bym to zostawiła, a w przyszłym tygodniu mam przymrozki nawet do minus dziesięciu, to teraz zadajcie sobie pytanie. Tam, gdzie są dzieciaki, tam, gdzie jest czerw, otwarty, zamknięty, jaka temperatura w ulu musi być utrzymana? Daję wam dwie sekundy. Jak znacie odpowiedź, super. Jak nie znacie, trzydzieści cztery i pół do trzydziestu pięciu stopni. Jeżeli ja mam mieć minus dziesięć, no to jest, kochani, prawie pięćdziesiąt stopni różnicy, jaką te pszczoły będą musiały sobie wyrobić. czterdzieści parę stopni. To wiecie, jaki to jest podaż pokarmu, żeby ogrzać te dzieciaki, które będą tutaj siedziały? Wszystka pszczoła, która jest na tych ramkach, pójdzie, wypełni mi tą pustą przestrzeń, tą dziką zabudowę i tą ostatnią ramkę, która tutaj jest z czerwiem, i ona tego nie opuszczą. Kochani, jeżeli przyszłoby bardzo zimno, tam, jeżeli są jajeczka, kochani, to jest dwadzieścia jeden dni siedzenia na tych dzieciakach. Podaż pokarmu bardzo duża, ponieważ ciągle trzeba dokładać do pieca. I kochani, zaczyna się wtedy umieranie pszczół, czyli te pszczoły spracowane, głodne, które nie mają siły, które nie dostaną się do tej spiżarki, która tu jest pełna, będą spadać na dennicę, będą cały czas się osypywać, umierać jedna po drugiej, te pszczoły będą uzupełniać braki tych pszczół i tak naprawdę do przedwiośnia straciłabym całą rodzinę. Jedno uzupełnienie, kochani, przestawienie jednej rameczki z tymi jajkami, no bo tam bardzo dużo jednak pszczół było, bardzo czerw-, dużo czerwiu, który się wygryzał, więc dałam go blisko do izolatora, ułożyłam po prostu ułożenie pokarmu tak, żeby im starczyło i wycięcie przyczyny, czyli tej dzikiej zabudowy, którą pszczoły sobie postanowiły wybudować, uratowało najprawdopodobniej mi tą rodzinę przez rychłą śmiercią. I kochani, wniosek? Za rok, jeśli będę wiedziała, że taka jest jesień jak w tym roku, że mamy lato do późnej jesieni, że mamy temperatury bardzo wysokie, że mamy ciągle podaż świeżego pyłku i pomimo tego, że pszczoły mam izolowane, one nosiły bardzo dużo pyłku do uli, kochani, pójdę i zaglądnę przez pajączek, szybko otwierając, czy czasem ten kłąb nie idzie mi za bardzo na prawo, lewo. Jeżeli idzie, to dlaczego ja mam nie ściągnąć tej powałki? Dlaczego ja mam nie zaglądnąć i nie uratować tej rodziny? Dlaczego ja mam zostawić to losowi, przyrodzie, żeby one zginęły? Kochani, nie. Z mojej strony, jako pszczelarza, uważam się, że jestem pszczelarzem, kochani, ja wszystko zrobię, żeby uratować tą rodzinę. Więc taka ingerencja przy tej temperaturze, którą mamy dzisiaj, czy była wczoraj, na sto procent im nie za-, nie zaszkodziła, ale kochani, na pewno uratowała. Więc dla was, kochani młodzi, przyszli koledzy, koleżanki, pszczelarze, chcecie być pszczelarzami, chcecie wejść do kasty pszczelarzy, chcecie się rozwijać w dziedzinie pszczelarstwa, to pamiętajcie, Teoria jest bardzo ważna, ale to właśnie praktyka, to doświadczenie, to co się stanie z tymi pszczołami przez zimę i to co na wiosnę będziecie wyciągać wnioski, jest waszym doświadczeniem. To nigdy nie jest porażka, kochani. To jest doświadczenie i to doświadczenie będzie co roku coraz większe i tak naprawdę będziecie się uczyć całe życie, dopóki będziecie mieć pszczoły. Teraz jesteście na przysłowiowym mleku, tak jak niemowlak, ale przyjdzie, że będziecie się rozwijać, będziecie pogłębiać tą wiedzę, będziecie zdobywać jeszcze więcej doświadczenia i wtedy, kochani, będziecie spożywać ten pokarm treściwy, czyli taka mocna wiedza. Niejednokrotnie pójdziecie w genetykę może, może w jakiś wychów matek. Nie wiadomo, co się tam w waszej głowie urodzi, kim zostaniecie. Może zostaniecie hobbystami, a możecie zostać hobbystami takimi jak ja, z pięćdziesięciopniową pasieką. Mam nadzieję, że do wiosny bardzo dużo ich nie ubędzie. Albo zostaniecie zawodowcami, kochani, bo tak będziecie chcieli się rozwijać, że będziecie pragnieć mieć to płynne złoto, czyli miód. Będziecie chcieli spo-, y, y, pobierać pierzgę, pyłek i będziecie się chcieli rozwijać bardziej przemysłowo. I kochani, to też nie jest negowanie, bo to, że wy będziecie żyć z pszczół, to nie znaczy, że będziecie je wyzyskiwać. Wyzyskujemy pszczoły wtedy, kiedy w ogóle się nie rozwijamy, nie wyciągamy wniosków i zostawiamy pszczoły na marne, wiedząc, że możemy im poradzić, pomóc. Kochani, co wam jeszcze mogę więcej pokazać, powiedzieć? No za dużo wam nic nie powiem. Yy, ochłodziło się troszeczkę. Raz chmurki wychodzą, raz nie wychodzą. Ja już na sto procent nie będę dzisiaj robić nic więcej na pasiece. Wszystkie pnie sobie przeglądłam, pootwierałam, jeżeli chodzi od góry pajączki. I jeżeli chodzi o jakieś y, inne rzeczy, to myślę, że wszystko jest zrobione tak, jak należy. Tutaj była jedna matula, która mi nawiała z izolatora, <laughs> więc kochani, nic mi nie pozostaje, jak tylko zrobić swoje. No, zbieram się właśnie, wiecie, szłam i tak tu troszkę rozłożyłam, tam troszkę rozłożyłam, tu sobie coś chciałam zobaczyć, tam sobie coś chciałam zobaczyć i sobie myślę, nagram wam jeszcze i powiem, jak to wygląda. W niektórych ulach, kochani, porobiły mi takie malutkie łezki, czyli maleńkie języczki, ale na nich też się uwiązało bardzo dużo pszczół. Ja po prostu jak taki języczek zrobiły, to najprawdopodobniej w październiku, bo były korekty październikowe jeszcze na koniec. I jeszcze przez ten czas, popatrzcie, się nudziło im się, było za ciepło, może coś przynektarowało, czy właśnie przyspadziowało, bo tam na jednym języczku widziałam właśnie, że był ciemny nakrop, więc najprawdopodobniej wyszła spać. Stąd zaczęły się pobudzania pszczół do budowania dzikiej zabudowy i stąd wyszły maleńkie złe ułożenia gniazd. Więc to też można wyciągnąć z tego wnioski, dlaczego tak pszczoły postanowiły robić. Miłego i do zobaczenia.